Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj bez mojej obecności w postaci takiej, że widzicie mnie, jak macham rękami i ruszam ustami. No cóż się dzieje, rzeczywistość jest taka, jaka jest. Czasami coś nie działa, czasami coś wysiada, więc dzisiaj towarzyszy Państwu moje zdjęcie. Być może dla niektórych to i okej, bo <laughs> mają czasami może i dość mojej osoby. To tak w formie żartu oczywiście, bo to, o czym chciałem dzisiaj z Państwem porozmawiać, to kwestia bardzo ważna. Kwestia dotycząca tego, że indeksy rosną, rosną cały czas w górę. Szczególnie bardzo ważnym indeksem indeks, jest indeks technologiczny, indeks Nasdaq, który tylko od roku dwa tysiące szesnastego urósł w górę ponad pięć razy. Pytanie jest takie, czy on dalej będzie w stanie kontynuować i w ciągu na przykład kolejnej dekady z dwudziestu dwóch tysięcy zrobi się sto tysięcy. I czy te firmy, technologie, rozwiązania, popyt na rynku jest na tyle mocny na to, co istnieje dzisiaj, że wystarczy. Czy też będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której to nowe rozwiązania, nowe technologie pchną tą rzeczywistość do przodu. W swoich wystąpieniach często podnoszę tak zwaną szóstą falę Kondratiewa i technologie, które w tej chwili znajdują się w fazie inkubacji, w fazie rozwoju, na stosunkowo niskich te poziomach tak zwanego zaawansowania technologicznego, rzędu szóstki, siódemki, ale jednocześnie zaczynają się już powoli przejawiać w naszym codziennym życiu. Popatrzcie, najnowszy anons, można powiedzieć, banku H S B C, który stwierdził, że nastąpił przełom w zakresie tradingu z wykorzystywaniem technologii kwantowych. I cóż to się takiego stało? Otóż bank H S B C wspólnie z firmą I B M przeprowadził testy narzędzi kwantowych na danych z europejskiego rynku obligacji korporacyjnych. Okazało się, że wyniki są o trzydzieści cztery procent lepsze niż metody tradycyjne w przewidywaniu realizacji zleceń. Dane były testowane na danych historycznych, czyli tak jak testujemy nasze strategie czasami na backtestach. Obejmowały ponad milion zapytań o wyceny dotyczące pięciu tysięcy obligacji za okres koniec dwa dwadzieścia trzy, koniec dwa dwadzieścia cztery i pokazują, jaka zmiana nadchodzi, I stawiając jednocześnie takie ważne pytanie o to, czy w tej rzeczywistości z komputerami kwantowymi znajdzie się miejsce jeszcze dla zwykłego tradera. W dwa tysiące szesnastym roku na Wall Street w Karpaczu miałem okazję wygłosić prelekcję dotyczącą różnego rodzaju przełomów i wskazywałem tam na przełom w technologiach kwantowych, mówiąc o tym, jak można za pomocą kubitów sterować i zarządzać portfelem aktywów. Było to dziesięć lat temu, okazuje się, że dziś po dziesięciu latach to, co wtedy było pewną wizją teoretyczną, dzisiaj staje się rzeczywistością realną. Firma I B M, z którą H S B C zrobił to, co zrobił, razem z Google i paroma innymi firmami startupowymi, rywalizuje o stworzenie komputera kwantowego w skali przemysłowej w oparciu o różne technologie komputera, który dokona wywrócenia stolika, jeżeli chodzi o tą rzeczywistość, w której będziemy funkcjonowali. Popatrzcie, mamy tak zwaną krzywą S rozwoju technologii i to, co dzisiaj jest na topie, czyli generatywna sztuczna inteligencja, tak naprawdę technologia jest znana, może być tylko trochę lepsza. No, obliczenia mogą być trochę dokładniejsze, ale ona jest po prostu nasycona i te elementy zastosowań generatywnej sztucznej inteligencji dają wiele znaków zapytania co do jej efektywności, jeżeli chodzi o zwrot biznesowy. Fakt jest taki oczywiście, że człowiek z generatywną A I zrobi więcej, jeżeli będzie może, mądrze nią operował, niż człowiek bez niej. Niemniej technologie kwantowe, obok technologii kosmicznej, o której mówiłem w zeszłym roku na Artystach Rynków, znajdują się na bardzo niskim poziomie zaawansowania rozwoju, na poziomie tak naprawdę startu. Pomimo tego, że technologie te znamy, bo towarzyszą nam już od kilkudziesięciu lat, jakby nie było, technologie kwantowe stoją za funkcjonowaniem, za wykorzystywaniem tranzystorów, za stacjami bazowymi G S M-owymi, za rozwiązaniami światłowodowymi, które są podstawą szybkiego internetu, za diodami i pamięciami typu flash, gdzie wykorzystany jest tak zwany efekt tunelowy, o którym będę mówił jutro w Gdańsku, a za tydzień w Warszawie, w technologiach codziennego użycia, jak na przykład L E D w ekranach, tak jak my w tej chwili oglądacie, to one świecą dzięki rekombinacji nośników ładunku na poziomach, na poziomach kwantowych, czy też czujniki w naszych aparatach, w naszych iPhone'ach C C D czy C M O S wykorzystują um, efekty kwantowe, rejestrując pojedyncze fotony.
czy też zegary atomowe, które dostarczają nam bardzo precyzyjnych danych, dzięki którym funkcjonuje G P S i sieci G S M-owe, ale także w służbie zdrowia rezonans magnetyczny M R I, dzięki któremu uratowano życie i zdrowie wielu ludziom. No i pamięci komputerowe i dyski twarde. To wszystko, szanowni państwo, co używamy na co dzień, to nie zdajemy sobie sprawy, że funkcjonuje w oparciu o zjawiska kwantowe, przy czym tamte rozwiązania wykorzystywały zjawiska kwantowe. Te technologie, o których mówiłem, to są już czyste technologie kwantowe, których funkcjonowanie wynika z rozwiązań i zastosowania zjawisk w konkretnych rozwiązaniach, czyli mamy do czynienia z obliczeniami kwantowymi, czyli nowym paradygmatem obliczeniowym, czyli komputerem kwantowym, który dokona przewrotu w zakresie, w różnych obszarach naszej działalności, czy o komunikacji kwantowej, internecie kwantowym, szyfrowaniu kwantowym, rzeczach, które są bardzo ważne, bo szyfrowanie czy też deszyfrowanie położy kres funkcjonowaniu klucza R S A opartego na liczbach pierwszych lub wcześniej czy później zakończy także funkcjonowanie blockchaina, stąd rozwijające się rozwiązania w zakresie tak zwanego szyfrowania postkwantowego. No i detekcja kwantowa, czyli różnego rodzaju sensory, które pozwalają nam czerpać i tworzyć zupełnie nowe repozytoria danych. Tak wygląda ta rzeczywistość. Popatrzmy na to, jak rośnie w tej chwili zainteresowanie. Jak się przyjrzymy technologiom kwantowym, to widać, że w prasie, w mediach coraz więcej na ten temat się mówi, jest bardzo szybki przyrost tych informacji. W wyszukiwaniu nie, podobnie jak i w inwestycjach jest to mało, podobnie jak i w zapotrzebowaniu na ludzi do roboty w tych branżach, co znaczy, że branża właśnie znajduje się na bardzo, bardzo niskim poziomie zaawansowania technologicznego i rynkowego. Popatrzcie, w badaniach i w pracach badawczo-rozwojowych idziemy bardzo szybko do przodu, podobnie jak w przypadku dużej ilości patentów, które są z tym związane. Jeżeli popatrzy się na rynek i, i poziom wdrożenia tych technologii kwantowych, to jak widzicie, poziom nieinwestowania dotyczy czterdziestu siedmiu procent firm. Firmy, które eksperymentują, to osiemnaście procent, dwadzieścia procent to firmy, które już mają projekty pilotażowe, tak jak H S B C, i bardzo dużo tego typu projektów jest i one wypalą w pewnym momencie i obudzimy się rano w zupełnie nowej rzeczywistości. Rozpoczyna się też proces skalowania niektórych rozwiązań.
nie ma jeszcze w pełni wyskalowanych, tak jak w innych rozwiązaniach, tak jak na przypadku na przykład generatywnej sztucznej inteligencji, którą tam macie od samej góry. Także inwestowanie i zajmowanie się firmami kwantowymi jest bardzo ciekawe, bo firmy te miały już okres swojego wzrostu dwa dwadzieścia trzy, dwa dwadzieścia cztery, potem nastąpiła duża korekta i w tej chwili znajdują się w bardzo ciekawej fazie, o której też będziemy jutro, przepraszam, pojutrze, nie, jutro, tak, w piątek, w sobotę będziemy rozmawiali w Gdańsku i, i, i w sobotę za tydzień w Warszawie, jakie to firmy, na jakim etapie się znajdują, niektóre to są duże konglomeraty, niektóre to są małe, które <clears throat> dopiero startują. <clears throat> Zwróćcie uwagę na przyrost patentów. Tutaj mamy do czynienia z tym, że dwie główne firmy, czyli Google i I B M, bardzo mocno patentują, co się da, i stąd jest taki pogląd w branży, że to one ten rynek zdominują. Aczkolwiek znając te rozwiązania, technologie, zobaczymy, czy tak się zdarzy, bo mają tam swoje uwarunkowania, swoje problemy, o których będę wspominał. A jednocześnie mamy do czynienia z firmą nową, która dostała ostatnio dziewięćset milionów dolarów na budowanie komputera kwantowego w oparciu o fotony światła. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie, rozwiązujące bardzo dużo problemów, z którymi I B M i Google sobie nie daje rady. No i teraz mamy tak, że Google i I B M mówią o komputerze na dwa tysiące trzydziesty. To tak na marginesie a propos podśmiechowania się na mojej prezentacji w dwa tysiące dwudziestym czwartym, kiedy mówiłem o tym, kiedy te komputery się pojawią. Za to ta firma, która robi na fotonach światła, no to mówi, że ona zrobi w dwa tysiące dwudziestym ósmym pełnoskalowe rozwiązanie kwantowe. A więc pytanie, jak to będzie, to tak naprawdę zobaczymy. Warto się temu wszystkiemu przyjrzeć. No i też oczywiście warto by popatrzeć na to od drugiej strony. No jak to się dzieje i co to ta fiz-, ta mechanika kwantowa, co to te technologie kwantowe są. Czyli zajrzeć troszkę pod dywanik świata na innym poziomie naszej rzeczywistości, bo wiecie, będę mówił też o tym, co stoi za tym, że mamy coś takiego jak zjawiska kwantowe, skąd się to bierze, co z tego wynika, jak tak naprawdę wygląda nasza rzeczywistość, bo często powtarzam, że świat jest innym niż się wydaje i takim samym, ale jednocześnie pojawia się wielkie pytanie, to co jest tak naprawdę rzeczywistością, której doświadczamy i pokazując Państwu zjawiska i opisując kluczowe zjawiska stojące za rozwiązaniami kwantowymi, takimi jak interferencja kwantowa czy splątanie kwantowe, rzeczy, które są dla Państwa niepojęte, ale w momencie, kiedy je zobaczycie, to zobaczycie, że one nie są takie trudne do zintelektualizowania i zrozumienia, a jednocześnie jak je poznacie, będziecie parseki świetlne przed innymi, rozumiejąc, co się dzieje, bo jak będziecie rozumieli, co się dzieje, a będę też w kolejnych programach Sedno Rynku trochę mówił na tych technologiach kwantowych, będziecie w stanie zajmować dużo lepsze pozycje inwestycyjne, wybierając te firmy, które rzeczywiście są w stanie coś powiedzieć. Bo popatrzcie, Żyjemy w rzeczywistości materialnej, w której mamy ciąg przyczynowo-skutkowy, w którym jeżeli leci piłka i tenisista ją uderzy, to w jakąś stronę poleci, czasami w sufit, czasami w ścianę, czasami na drugą stronę, czasami trafi w kort, czasami nie. Ale mniej więcej jest przewidywalna ilość rzeczy, która się z tą piłką może wydarzyć, a jak w nią nie trafi, to wiadomo, że poza kort wyleci. Za to w rzeczywistości kwantowej wygląda to trochę inaczej. Tak na przykładzie stołu bilardowego, mówiąc w dużym uproszczeniu, proszę tutaj pamiętać, że to nie jest apteka, mówię o dużym uproszczeniu, bo mówię o rzeczywistości, która jest oparta w dużym stopniu na rachunku prawdopodobieństwa, okay? To w naszej rzeczywistości materialnej, w której funkcjonujemy, w której doświadczamy na co dzień, jak uderzymy białą w czarną, to czarna poleci w jakąś stronę, tak? No może do dołka, ale generalnie będzie jedna kula, która będzie zmierzała w jednym kierunku. No w rzeczywistości kwantowej to trochę inaczej wygląda, bo jakby uderzymy białą w czarną, to ta czarna może wlecieć jednocześnie do wszystkich dołków, a do którego wpadła, to zobaczymy dopiero wtedy, kiedy dokonamy pomiaru. A więc trochę, szanowni Państwo, zobaczycie magii i jak zobaczycie tą rzeczywistość od drugiej strony medalu, to bardzo będę ciekaw waszych opinii i mniej więcej ta opinie dotyczące tego, czego uczy się na przykład dzieciaki w szkole cały czas, czyli tego, że mamy atom jak układ planetarny, co jest kompletną bzdurą, bo atom ma to do siebie, że wygląda bardziej tak, to znaczy im bardziej się do niego zbliżamy, tym jest coraz mniej atomu. Zatem jak tak naprawdę ta rzeczywistość wygląda, jak funkcjonują komputery kwantowe, jak funkcjonują obliczenia kwantowe, które firmy na podstawie tej wiedzy wybierać, które mają największe szanse, no to będzie podstawa tego, o czym będziemy rozmawiali przez tą godzinę i potem być może jak ktoś będzie zainteresowany, to dłużej zadając po prostu pytania i wejdziemy sobie w dyskusję na temat świata, który nadchodzi i świata, który zdarzy się w ciągu najbliższych pięciu lat. Wiecie, to tłumaczenie fizyki kwantowej jest bardzo skomplikowane i bardzo trudne. Jak ktoś zna Terry'ego Pratchetta i, i na przykład czytał jego naukę świata dysku, to tam jest takie świetne stwierdzenie w przypisach, że mechanika kwantowa jest jak magia, bo możesz ją zrozumieć, ale tylko do chwili, gdy zaczniesz ją wyjaśniać. <laughs> Okay? Więc generalnie jak się gada, słuchajcie, na temat fizyki kwantowej, rzeczywistości, tego wszystkiego, co tworzy nasz świat, to prawdę powiedziawszy powinniśmy rozpoczynać tą edukację już w klasie podstawowej, kiedy nasza wyobraźnia jest niczym nieskrępowana, za wyjątkiem że tak powiem, siekierki, którą edukacja stosuje na dzieciakach. I gdyby po prostu uczyć je od samego początku tego, jak wygląda, jak funkcjonuje nasza rzeczywistość, to rosłyby nam dużo ciekawsze dzieciaki, są ciekawe, ale byłyby jeszcze ciekawsze w podejściu do rzeczywistości i do wymyślaniu różnych niesamowitych rzeczy. Także, szanowni Państwo, będę też albo starał się Państwu pokazać wiele innych takich aspektów tej rzeczywistości, w której tak naprawdę funkcjonujemy, z której wynikają te wszystkie technologie, które będą dostarczały ogromnej wartości w nadchodzących latach. A między innymi znowu posługując się cytatem z Pratchetta, jak to się dzieje, że ta rzeczywistość się dzieje, czyli nikt tak naprawdę nie wie, co się dzieje, dopóki się nie obejrzy. I wydaje mi się, że tym mogę podsumować to, ten nasz dzisiejszy program, zapraszając Was do spotkania wspólnego i dyskusji w ramach projektu Kod Wszechświata, czyli jak komputery kwantowe otwierają nową erę technologii. Zapiszcie się, jak są jeszcze wolne miejsca, jak nie, no to szkoda. Ci, którzy mogą być w przyszłym tygodniu w Warszawie, to tam są wolne miejsca jeszcze, więc możecie się zapisywać. Będą także inni wykładowcy, ciekawe rzeczy. Zapraszam serdecznie. Nie mogę się już doczekać spotkania z Wami. Wszystkiego dobrego, dobrego weekendu i do zobaczenia także w kolejnym programie w Sedno Rynku za tydzień. Wszystkiego dobrego.